Nadchodzi zimne pożegnanie i gdy nasze z grobu się znów stanie, będzie wielkie granie i śpiewanie, bowiem dziś świętują wszystkie panie. Czy to Ania, Hania, Zosia, Gosia, z nimi zawsze wielka jest radocha. I choć czasem lubią strzelić focha, no powiedzcie, jakże ich nie kochać. Niech te duże, niech te małe, te wesołe, te nieśmiałe, niech nam żyją wszystkie panie. Dużo szczęścia i radości, i na twarzach uśmiech gości, żyjcie 100 lat, drogie panie. Niech te duże, niech te małe, te wesołe, te nieśmiałe, niech nam żyją wszystkie panie. Dużo szczęścia i radości, i na twarzach uśmiech gości, żyjcie 100 lat, drogie panie.
I mamy tutaj pytanie, panowie. Jakie cechy powinna mieć kobieta?
Ładne.
Zgrabne.
Kochane.
Miła, uczciwa.
Zadbana.
Prawdziwa kobieta powinna być ładna, mądra, inteligentna, zaradna i wspaniała.
A teraz w drugą stronę. Jakie cechy powinien mieć prawdziwy mężczyzna?
Przystojny. Ja już miałem swoje.
Jaki? Radości.
Miły, sympatyczny.
Uśmiechnięty.
Ładnie ubrany. Prawdziwy mężczyzna dla mnie powinien być czuły, dobry, wyrozumiały, tolerancyjny. Po prostu wspaniały. Jedyny, ten jedyny.
Jak się nie kochać,
powiedz mi.
W sercu i głowie tylko ty.
Kiedy myśl wszystko drży,
jak się nie kochać,
jak się nie kochać, powiedz jak, gdy każda chwila przy tobie śni, przy tobie mija płynie dobrych dni. Jak się nie kochać, powiedz mi.